Jest tutaj na dole. Znowu ci, ten żoł mał, młody, co się z nami drażnił w lobby. My z Irenką tu na miasto patrzymy. Chodź, Irenka, do, do Kuziema, tam bardziej do strefy. Macie tam strefę?
Tak, tutaj na tej górze mam. Zjeżdżają na dół.
Leży.
Ja lecę. On już też leci.
Biały?
Leży. Jeden na dole, na dole ostatni.
Mhm.
Brawo.
Pięknie. G G. No, z dwóch stron, pięknie.
No, żeśmy tutaj to ograli zawodowo.
<laughs> No. G G.
No my już wiemy, z czym to się je, no. <laughs>
Oczywiście. Easy. <laughs> O, gitary jakieś dostałam.
Easy man.
Epic Game, to należy ci do ciebie.
O, to chyba te, co ja dostałem wcześniej. No.
Dziękujemy za cierpliwość. Nie ma sprawy.
O, za co się je właśnie dostałem? Ciekawy jestem.
<sighs> Nie wiem.
Ja byłem lepszy, bo dostałem pierwszy, widzisz? Jednak ja tutaj zasługuję, zasługiwałem, żeby dostać się wcześniej.
Oczywiście.